Ok, przeczytajcie sobie informacje do zadań, dajcie pauzę. Dobra. Mm, zadanie dwudzieste ósme. Pan Kowalski wybrał taryfę C. W marcu otrzymał w promocji sto dwadzieścia bezpłatnych minut. E, jaka jest wysokość miesięcznego rachunku telef-, telefonicznego, jeśli łączny czas połączeń wykonanych przez pana Kowalskiego w marcu wyniósł trzydzieści, e, minut, czyli, e, trzysta minut. E, zapiszemy obliczenia sobie. E, sto dwadzieścia minut jest bezpłatnych w tej taryfie. E, zatem trzysta minus sto dwadzieścia to jest sto osiemdziesiąt. Tyle minut, tyle, za tyle minut będzie musiał zapłacić sześćdziesiąt groszy za każdą. E, jaka jest wysokość miesięcznego rachunku? Na pewno zapłaci abonament, tyle musi abonamentu zapłacić, w tym ma tak jakby wliczone sto dwadzieścia minut, a za sto osiemdziesiąt będzie musiał wy-, e, zapłacić po sześćdziesiąt groszy, czyli sto osiemdziesiąt razy zero przecinek sześć to jest równe sto osiem złotych. sto osiem złotych plus osiemdziesiąt zapłaci sto osiemdziesiąt osiem złotych. To jest jego, to jest jego, e, rachunek do zapłacenia. Zatem, e, w odpowiedzi, e, dajemy kwotę sto osiemdziesiąt osiem złotych.